Dzień dobry, szczęść Boże, kłaniam się Państwu bardzo serdecznie. Witam w audycji Gość Dnia, ksiądz Krzysztof Wojciech Jończyk. Dzisiaj nie ze studia radiowego, ale z gościnnego domu biskupiego. Jesteśmy bowiem gośćmi naszego biskupa, księdza biskupa Piotra Libery. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Witam wszystkich na Tumskim Wzgórzu.
W czasie świątecznym jesteśmy gośćmi księdza biskupa. Nie sposób więc nie zapytać o to, co przepełnia biskupie serce w tych dniach, w dniach świątecznych. Wspomnienia, jakieś myśli, nadziei, plany na przyszłość, jakieś rzeczy, którymi żyje ksiądz biskup wtedy, kiedy rozpoczynamy ten niezwykły czas radości z wcielenia Słowa Bożego.
Tak, myślę, że taką pierwszą, pierwszym uczuciem, które mi towarzyszy, to jednak troska o to, żeby tych świąt nie, nie przegapić, nie zmarnować, nie zaprzepaścić tej szansy, jaką jest spotkanie z Jezusem, który staje się Emanuelem, Bogiem z nami, wchodzi w naszą ludzką rzeczywistość, w naszą, w naszą codzienność. Tak łatwo jest właśnie tą, tą chwilę przegapić. I tutaj myślę, że każdemu z nas powinna towarzyszyć taka troska o to, by w te, w te piękne święta, które mają taką przebogatą oprawę tradycji, związane z tradycją, ze zwyczajami, właśnie nie przespać tego, co najważniejsze, tego właśnie, który, który wychodzi nam na, na spotkanie.
Czas świąteczny to czas wielu tradycji, właśnie jak ksiądz biskup mówił. Wiemy, że ksiądz biskup pochodzi ze Śląska. Coś specyficznego z tamtych tradycji, które ksiądz biskup pamięta, związanych z Bożym Narodzeniem, które udało się przywieźć albo się z przyjemnością wspomina z tamtego czasu.
Myślę, że ten nastrój związany z świętami Bożego Narodzenia jest bardzo podobny. To są jakieś, w moim odczuciu, minimalne różnice typu na przykład na wigilijnym stole nie, nie ma pierogów, a są tak zwane makówki. Makówki to taka <laughs> charakterystyczna potrawa właśnie na Górnym Śląsku, zrobiona z maku, ale na słodko, z bakaliami. I to jest taki, można powiedzieć, pewnego rodzaju deser, to, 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 ponieważ jest to właśnie potrawa słodka, podaje się to na koniec właśnie wieczerzy wigilijnej, tudzież w wielu rodzinach po powrocie z pasterki, a więc jest to taka już pora nocna. Wiem, że, że w wielu, wielu rodzinach śląskich właśnie wtedy częstują się po powrocie, po, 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 po modlitwie, po mszy świętej tej o północy jeszcze właśnie częstują się ty, ty, tymiż właśnie makówkami. Także pozostałe zwyczaje są właściwie no, podobne. Śpiewanie kolęd w rodzinnym gronie, oczywiście opłatek, potrawy, ryba, prawda, karp, to wszystko i tak dalej, no choinka, także że Myślę, że tutaj jest, jest, jest bardzo wiele podobieństw. A tak na marginesie zaznaczę, że praktycznie już ponad dwadzieścia cztery lata mieszkam na Mazowszu, więc już te pewne takie nastroje takie typowe to gdzieś tam się za, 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 zatarły. Czasami odwiedzając jeszcze moją rodzinę, to jakoś może pewne rzeczy się przypominają czy powracają, ale jak mówię, to co, to, co najważniejsze, ta istota tych świąt jest, jest właściwie ta, ta sama, bardzo podobna.
Wielu ludzi w tym czasie wspomina także jakieś takie ważne wydarzenia dla nich związane z, z tym czasem świątecznym. Ważne wydarzenia dotyczące ich rodziny, domu, kariery zawodowej. Czy ksiądz biskup ma też jakieś takie wspomnienie, które wiąże się ze świętami, a bardzo jest ważne dla, dla, dla księdza biskupa osobiście, prywatnie, dla życia?
Właśnie może takim tytułem dopowiedzenia do tego pierwszego właśnie jeszcze, czy wcześniejszego pytania, to jest taki charakterystyczny, charakterystyczny też moment, który ja wyniosłem z domu rodzinnego. Otóż właśnie w tym dniu wigilijnym, ale także w następnych dniach ym, wspomina się również zmarłych. Ja pamiętam w domu rodzinnym jako dziecko byliśmy zawsze proszeni z bratem, by przed rozpoczęciem wieczerzy wigilijnej na moment gdzieś wycofać, że tak powiem, w jakiś cichy kąt, po to, w, w, gdzie jest jakiś obraz czy, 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 czy krzyż wisiał, żeby pomodlić się za zmarłych z, rodzi- z rodziny. To było bardzo takie właśnie ciekawe, czyli przy, przywołanie jak gdyby tych, którzy odeszli, oczywiście szczególnie w tym mijającym roku, ale także i innych. Wtedy się właśnie wspominało właśnie tam gdzieś dziadków, wujków, czy, czy jakichś znajomych, którzy, sąsiadów, którzy po prostu odeszli do wieczności i właśnie to było łączone, właśnie to była taka modlitwa charakterystyczna właśnie w ten, w ten, w ten wieczór, wieczór wigilijny. Ale tak jak ksiądz Krzysztof powiedział, oczywiście również wspominanie no, tego, tych bieżących, że tak powiem, wydarzeń, dobrych lub złych, bo wiadomo, no, takie jest życie. Raz świeci słońce, raz, raz pada deszcz. Z takich może moich też jeszcze wspomnień związanych z taką wigilią, nazwijmy to nietypową, to z pewnością na, na, na zawsze mi pozostało, pozostanie wspomnienie Wigilii w koszarach wojskowych, czyli w jednostce kleryckiej w Bartoszycach. Odległe lata, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty i siedemdziesiąty pierwszy rok. To były bardzo ponure czasy, to przypomnę, to były też czasy właśnie tych tak zwanych, wtedy tak się mówiono, wypadków grudniowych na, na wybrzeżu. Myśmy wtedy właśnie już byli jako klerycy powołani właśnie do, do jednostki wojskowej. No i właśnie w tym takim, bym powiedział, trudnym momencie, bo byliśmy oderwani od, od, od seminariów naszych, od naszych wspólnot, od naszych rodzin, skoszarowani, prawda? I, i właśnie w takiej bardzo surowej, bym powiedział, rzeczywistości koszar próbowaliśmy mm, zrobić coś, mieć jakąś namiastkę tej, tej, tej Wigilii. A więc na jakimś tam takim stoliku niewielkim żołnierskim, na sali żołnierskiej udało się jakoś przemycić opłatek, było jakieś ciastko, było coś, było coś słodkiego i tak półgłosem żeśmy sobie śpiewali właśnie tam kolendy, nucili kolendy, nie za głośno, bo, bo za drzwiami był kapral, sierżant i, i, i pogonił po prostu młodego <laughs> żołnierza, jak to się mówiło językiem wojskowym. To było na pewno, tak, na pewno takie szczegóły. O to oczywiście wtedy, jeśli się nie miało warty. Jeśli była warta, no to oczywiście nie było nic z Wigilii, ale pamiętam dwie takie Wigilie właśnie w Bartoszycach, w koszarach, właśnie w, w gronie kilku kleryków z, z seminariów diecezjalnych, zakonnych, żeśmy sobie taką żołnierską, klerycką Wigilię urządzili.
Dzisiaj po no, z górą czterdziestu latach od tamtej Wigilii, kiedy ksiądz biskup będzie zasiadał do Wigilii z kapłanami w Płockim Seminarium, jakie myśli wtedy będą towarzyszyły? Jak będzie, jakie życzenia może ksiądz biskup zdradzi, <laughs> będzie ksiądz biskup chciał złożyć księżom, ale tak naprawdę co wtedy jest w sercu biskupa ordynariusza, kiedy po raz kolejny przeżywa Wigilię ze swoimi kapłanami w sercu diecezji?
To jest rzeczywiście takie dla mnie doświadczenie szczególne, dlatego że ten rodzaj tak, takiej Wigilii to przeżywam właśnie tu w Płocku właśnie. Wcześniej ze związku na, ze względu na zadania, które pełniłem, nie, nie było ta, tego rodzaju Wigilii, jak, jak właśnie ta Wigilia w naszym seminarium w gronie właśnie kapłańskim, w gronie kleryckim. I takie pier, pierwsza rzecz, która mnie jakoś zawsze uderza, gdy, gdy rozpoczynamy tą wieczerzę w tym właśnie gronie, to to, że jesteśmy kontynuatorami bardzo też bardzo dawnej tradycji. Bo, bo jak uświadomił mnie kiedyś ksiądz profesor, znakomity historyk Michał Grzybowski, tego rodzaju wigilie właśnie kapłanów z biskupem płockim no mają, zdaje się, prawie że dwustuletnią tradycję. Jest bardzo, to jest coś, coś, coś niesamowitego, coś bardzo pięknego. Nasze pokolenie próbuje kontynuować właśnie tą wspaniałą tradycję, że w tym takim gorącym czasie, jakim jest czas właśnie wigilijny, świąteczny, gdzie, gdzie wielu kapłanów przecież oczywiście pełni dyżury w konfesjonałach i tak dalej, Znajdujemy tą chwilę czasu, by być razem, by złożyć sobie życzenia, by śpiewać kolendy i, no i spożyć właśnie taką naszą kapłańską, seminaryjną po prostu wieczerzę. Ja w takim, w tym momencie no najczęściej też myślami podążam do kapłanów płockich, którzy są daleko od, od ojczyzny, daleko od Płocka. Myślę tutaj szczególnie o płockich księżach, misjonarzach w Ameryce Południowej, a więc Peru, a więc Brazylia, Wenezuela, ale także kontynent afrykański, Zambia, także na wschodzie Europy. Więc, więc czy też o kapłanach, którzy pracują w duszpasterstwie polonijnym właśnie są, są wśród, wśród naszych rodaków, nie wiem, w Irlandii, w Niemczech i tak dalej. Więc to też takie myśli, gdzie staram się tą jakby przywołać w tym momencie obecność tych, tych właśnie braci naszych kapłanów, którzy, którzy ofiarnie po prostu posługują, poszli, jak to się mówi, na krańce ziemi, by, by głosić dobrą nowinę.
Głoszenie dobrej nowiny w tym czasie pewnie szczególnie bliskie jest wszystkim nam księżom, ale także jakoś bliskie ludziom świeckim, bo ten moment łamania się opłatkiem, ta chwila takiej bliskości między sobą, świadomość, że spotykamy się właśnie dlatego, że Bóg przychodzi na świat jako małe dziecię, chyba bardziej nas otwiera na obecność Pana Boga. Jakoś może, tak przynajmniej mnie się wydaje, łatwiej przyjąć Pana Boga wtedy, kiedy przychodzi taki delikatny, bezbronny, kiedy trzeba się nim zaopiekować.
Tak, właśnie to jest, bym powiedział, ta wielka tajemnica Boga, który jest niesamowicie prosty. To my, ludzie, go komplikujemy. My go jakoś tak przeżywamy, że on się staje <laughs> bardzo skomplikowany, a Bóg w swojej naturze jest właśnie niez, niez, niezwykle prosty, przejrzysty, czytelny, tak jak właśnie ten biały chleb, który my nazywamy opłatkiem, ten biały chleb, którym, którym, którym się dzielimy. To jest coś niezwykle poruszającego w takim momencie. Właśnie można by pokusić, pokusić się o takie określenie wręcz teologia opłatka. Ja myślę, wracając też w takich dniach jak, jak te, o których właśnie mówimy, do e, też przemówień świętego już dzisiaj Jana Pawła drugiego, w jego przemówieniach e, można znaleźć coś, co, e, co by można określić teologią właśnie tego białego chleba zwanego opłatkiem. On miał przepiękne myśli, które w czasie spotkań na, na Watykanie z Polakami, właśnie w tych dniach świątecznych, bożonarodzeniowych, on przywołuje taką jak gdyby teologię właśnie opłatka. Właśnie chleb, tego Boga, który staje się chlebem. Oczywiście tutaj też i, i święty brat Albert, prawda, bądź, bądźmy dobrzy jak chleb, Pozwal, pozwalajmy, by, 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 by po, dać się połamać i podzielić się z, z innymi i tak dalej, i tak dalej. To jest coś niezwykle pięknego, bogatego w naszej tradycji. Myślę, że to jest też coś, co trudno zrozumieć obcokrajowcom, cudzoziemcom. Ja nieraz słyszę od księży czy od osób świeckich, którzy próbowali przeżyć właśnie Wigilię z tym polskim opłatkiem gdzieś na obczyźnie, poza, poza granicami Polski, to innym nacjom trudno jest to zrozumieć po prostu. Właśnie dlaczego ten chleb, dlaczego, co, co, co to znaczy. Oni są, jak nieraz słycham, słyszę takie relacje, są wręcz zdezorientowani po prostu, bo, no bo nie ma, nie, nie są w tej rzeczywistej tej tradycji po prostu za, zako, zakorzenieni. Jak powiedziałem, no, my jako Polacy mamy, pamiętamy chociażby te obrazy, pewnego rodzaju symbole naszych wielkich po prostu malarzy, którzy na, na obrazach pokazywali na przykład Wigilię właśnie zesłańców na, Sybe- na Syberii, prawda, czy tułaczy polskich gdzieś tam i tak dalej. No to jest część po prostu niesamowicie ważna naszych dziejów ojczystych, naszej historii. I tutaj my jesteśmy w tym, w tej rzeczywistości za, zakotwiczeni. Dość powiedzieć, że w, w tą, w tą, w tą rzeczywistość wchodzą również ludzie, którzy są nieraz może dalecy, czy na pozór nieraz są dalecy od, od, od tej tradycji chrześcijańskiej i też chętnie w tym dniu właśnie tym opłatkiem się łamią. Wchodzą niejako w tą, w taką, pewien taki, bym powiedział, taką fascynację właśnie tym momentem, tym, tym dzieleniem, tym łamaniem się opłatkiem, białym chlebem.
To ten czas świąteczny proszę od nas, od całej społeczności radiowej przyjąć najlepsze życzenia Bożego błogosławieństwa, radości, obecności Pana Jezusa w życiu i tego przyjęcia dzieciny do siebie, do serca, zaopiekowania się Panem Jezusem. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.